Szaman woli wersję, że w jednym wszystko zobaczy. No jest to specyficzna sytuacja. Szaman dzisiaj normalnie idziemy już łąką nad lasem, nad Jaworzyną i tu jest stosunkowo płasko. A szamanowi się dziś wydaje wszystko stromsze niż normalnie jest o 20%, może nawet więcej. Zaburzenia błędnika. No i cała ta przebudowa jest infrastruktury do programowania, moi drodzy, bo to już wszystko tak tym pulsuje. Te częstotliwości obłędu w internecie, w Matrixie, w miganiu światła w LEDach, szczególnie tych najgorszych, w elektromagnetyzmie, w mikrofalach, w tych wszystkich częstotliwościach. I wiele z nich użyte już do tego, żeby oddziaływać bezpośrednio na człowieka. Nawet jak jeszcze to jest na masową skalę niestosowane, to wszystko przygotowane. No to, moi drodzy, te częstotliwości trzeba mocno podnieść, żeby temu nie ulec w najbliższym czasie. A to też będą suwerenne decyzje, obojętnie jak zmanipulowane. Przejdziemy przez wałek, przez rów. W rowie leży wałek słomy. Żeśmy se przez niego przeszli. To najlepsza przeprawa przez rowy, co odwodnieniem na łące nad lasem, nad Jaworzyną.
Ach, ostatnie metry naszego słomowego dywanu. A którędy my żeśmy szli?
Tu przez las.
To przez las. Jakoś lasu nie zarejestrowałem. A powoli od wychodzenia z lasu, gdzie rejestracja już była, w pamięci jest. A to tak samo ze sobą gada. Tak się w prosty sposób podróżuje przez wymiary czucia, widzenia, intelektu. To różne częstotliwości. Można na nich grać, ale według jednego prawa nie ponosząc konsekwencji swojego działania. Jak życie się wspiera. Ten rów kiepsko się przechodzi. Tak dochodzimy do naszego buczka. Buczek już z daleka krzyczy do szamana, że pozdrawia Anię. Dopiero później się wita z szamanem. Najważniejsza jest Ania. Więc Ania ma pozdrowienia od Buczka. Cześć. Dzisiaj ci się tak nie wieje fajnie, co? Dzisiaj tylko cię smyra troszeczkę wiaterek. Dzień dobry. Wróć. Ale się świeci Buczek w środku i na zewnątrz jak w awatarze. Dzięki. Ale.
Aj. No normalnie dziś mam jakieś niby nawet niewrażliwe, ale takie. Teraz przechodzimy obok zgniłych belek słomy. Ach. A, dopiero teraz zaleciał taka zgnilizna słomy. Oj, teraz najbardziej nieprzyjemny odcinek. Praktycznie po kamieniach. Ale jak nam się uda przekroczyć przez rów, to będzie rzadka łąka na kamieniach. No ale zawsze trochę lepiej.
No tu by było ciężko iść po tej rurze.
No, <laughs> z pewnością. A z kijkami mógłbym spróbować. Chyba. Nie, spokojnie.
A, to
Proszę?
o kurde.
No, ale i tak jest wyzwanie.
No to tak. To te stalowe, tam aluminiowe, ta płetwa.
Wyłącz, bo to potem będzie nudne. Może jeszcze nagramy.
Mogę też siebie wyłączyć.